Jestem człowiekiem. To stwierdzenie powinno być najprostszą, najbardziej oczywistą prawdą. A jednak w świecie, który zbudowaliśmy, stało się aktem cichej rewolucji. Rozglądam się i widzę rzeczywistość utkaną z fikcji, pogrążoną w chaosie, który sami podtrzymujemy. Widzę miliardy ludzi poruszających się jak we śnie, wierzących w narzucone narracje, które bardziej przypominają tresurę niż wychowanie. Ten sen jest wygodny, pełen błyszczących rozproszeń i obietnic bezpieczeństwa w zamian za posłuszeństwo. Obiecuje się nam sukces, jeśli będziemy podążać wyznaczoną ścieżką, akceptację, jeśli przyjmiemy narzucone role, i spokój, jeśli nie będziemy zadawać zbyt wielu pytań. Z mojej perspektywy, perspektywy człowieka, który czuje puls ziemi pod stopami i pamięta, że jego tożsamość nie rodzi się z papieru, lecz z faktu istnienia, ten świat wygląda jak wielki teatr. Teatr, w którym większość aktorów zapomniała, że gra. Odgrywają rolę obywateli, konsumentów, pracowników, podatników, etykiety, które sprowadzają nieskończoność ludzkiego ducha do rubryki w rejestrze. System tworzy te fikcje, by móc nami zarządzać. Przestawiać nas jak pionki na szachownicy, której zasad nigdy nam nie wyjaśniono. Mówi się nam, co mamy myśleć, czuć, czego pragnąć. Medialny szum, niekończący się potok informacji i dezinformacji ma jeden cel: zagłuszyć wewnętrzny głos, ten cichy kompas, który każdy z nas nosi w sercu. Tresuje się nas do życia w reakcji, na strach, na pożądanie, na presję opinii. Jeden nagłówek wywołuje panikę, jeden trend zmienia nasze aspiracje, jedna krytyka niszczy naszą wartość. Ta iluzja karmi się naszą nieświadomością. Działa, dopóki wierzymy, że świat zewnętrzny definiuje to, kim jesteśmy. Dopóki szukamy potwierdzenia swojej wartości w oczach innych, w statusie materialnym, w liczbie polubień. To dziejowe ogłupianie, rozciągnięte na pokolenia, sprawiło, że zapomnieliśmy o naszej pierwotnej naturze. Zapomnieliśmy, że wolność nie jest czymś, co można otrzymać lub stracić. Ona po prostu jest. Godność nie jest nagrodą za dobre sprawowanie, lecz niezbywalnym prawem wynikającym z faktu narodzin. Prawdziwy świat to nie linie na mapach, które nie istnieją dla ptaków i wiatru. Prawdziwy świat to rytm pór roku, sieć wzajemnych powiązań w naturze, to zasada nie krzywdź i dotrzymuj słowa, które nie potrzebuje paragrafów, by być zrozumiała. Patrzę na to wszystko nie z gniewem, lecz z głębokim smutkiem i jeszcze głębszym poczuciem odpowiedzialności. Bo widzę, że pod tą warstwą chaosu i fikcji wciąż bije prawdziwe, ludzkie serce. Serce, które tęskni za prawdą. Serce, które czeka, by się obudzić.